Cześć, szybko pokażę, ile masek trzeba mieć, aby zdobyć trofeum za wszystkie maski. W pierwszej kolejności na pewno warto mieć w wyposażeniu jak najwięcej i kupić sobie po prostu za walutę przedmiot, właśnie ten hymn powrotu. Jeżeli będziemy farmić daną maskę, to potem szybko wracamy do ogniska i lecimy znowu. A także tą maskę armii z Pawenty, gdzie mamy zwiększone szczęście, powiększone szczęście. I tu jeszcze na dole nie pokazałem aspekt, można też założyć, który 20% daje nam do szczęścia, czyli więcej wypada nam tych masek, chociaż różnie to bywa. 29 masek, ta wypada z wroga. Będę mówił, które wypadają z wroga, bo ta na przykład jest z bossa, więc ona normalnie po prostu u nas wpada, ale niektóre wypadają z wroga, niektóre są w questach, które już pokazywałem. Przeważnie są też właśnie w bossach te maski, ale niektóre są właśnie, wypadają z wroga. To też było z questu, ten faun. Tu mamy bossa. Tam, gdzie właśnie będzie wróg, to ja może o nim powiem, tak żeby mieć taką jasność, ale ogólnie nie jest trudno, bo przeważnie jak zrobimy wszystkie questy, wszystkie zakończenia, to te maski powypadają. Najgorzej jest właśnie z takimi maskami częściowymi, które wypadają z wrogów. Ich tam trzeba nazbierać odpowiednią ilość, na przykład tutaj mistrz, wróg, kolos, wróg 300 aż trzeba, dmuchacz szkła, dość ciężko, wróg, rybak, wróg, łowczyni, wróg, ogrodnik, wróg i drwal, wróg. Ostatnia maska, którą ostatnio zdobywałem. Tak jak mówię, przy każdej masce, jak wejdziecie w ekwipunek, tam jest napisane, że na przykład 300 trzeba zdobyć fragmentów i za każde pokonanie takiego, tu mamy na przykład drwala, za każde pokonanie danego przeciwnika wypada jakaś liczba masek, to na przykład dwie, i jak uzbieramy te na przykład 300, to dostajemy maskę. Także nie jest to trudne trofeum, ale pokazuję też, żeby każdy miał jasność, ile trzeba i jakie trzeba zdobyć maski, aby zdobyć to trofeum.